Dzień dobry, widzowie. Jesteśmy w Budapeszcie przed parlamentem. Zobaczcie, jaki ładny budynek. I cały czas są za nami federalni. Nie wiem, Marcin, Marcin, zobacz, co narobiłeś. Federalni cały czas nas pilnują. Nawet tu w Budapeszcie są za nami. Pokażę wam jeszcze tą fontannę. Zobaczcie, jak fajnie woda płynie. Pozdrawiamy z Budapesztu.